When it's just you, well, times can be tough. When there's no one there to catch.
Cześć wszystkim, z tej strony Kamil z kanału Encyklopedia Kryptowalut. Jakiś czas temu powstał film o airdropach. Pokazałem wam osiem airdropów, w których można zarobić około pięćdziesiąt dolarów w sumie. Niektóre dopiero zostaną rozdysponowane pośród nas, niektóre już wpadły na nasze konto, także nic tylko się cieszyć. I wspomniałem tam na koniec filmu o takich airdropach, których czasem dostajecie naprawdę kupę tysięcy, pięćdziesiąt, sto tysięcy tych tokenów na wasz portfel i one są warte, nie wiem, pięć centów może w danej chwili. Ogólnie nic ciekawego, nie ma co się interesować za bardzo. Natomiast wspominałem, że był kiedyś taki airdrop, nazywał on się RaiBlocks i ten RaiBlocks to jest obecny Nano. Nano jest teraz warte, nie wiem, nawet niecałego dolara, dolara plus minus, nieważne, nie sprawdzałem. Natomiast RaiBlocks w swoim szczycie był wart ponad trzydzieści pięć dolarów i mówiłem wtedy, że nawet dostając tysiąc tamtych tokenów, a to nie było nic szczególnego, można zgarnąć trzydzieści pięć tysięcy dolarów tak o, tak naprawdę za nic. Potwierdzając te coiny, dostając je na swój portfel i za jakiś czas je sprzedając, za rok, dwa i tak dalej. We wrześniu, jak sobie teraz patrzę na swój film z zeszłego roku, taki sam film wam pokazałem, natomiast o innej kryptowalucie. Było to kryptowaluta SmartX, to też było coś na podstawie nano robione i tak dalej, natomiast, natomiast był to token R C dwadzieścia. Nawet już nie pamiętam, o czym ten, ten token był dokładnie. Wtedy pamiętam, że white paper to nie przeczytałem za bardzo dokładnie, tak, tylko pobieżnie zobaczyłem. Znalazłem ten, ten airdrop, ponieważ dużo osób nagle się na niego rzuciło, no i można było zgarnąć fajną ilość tokenów. Ja podałem wam tutaj swój link, wy tam sobie klikaliście, ja dostawałem trochę tokenów sam, które wyklikałem, wy dostawaliście trochę tokenów z linku rejestracyjnego i tak dalej, i tak dalej. No i ogólnie wtedy nie dało się tego nigdzie kompletnie sprzedać. Aż do teraz. Ostatnio znalazłem stronę, jakąś giełdę, która przyjmuje te tokeny i faktycznie da się te tokeny SmartX tam sprzedać. Jak wejdę sobie na swój, swoje konto na Etherscanie i wyświetlę tylko te moje S A T, SmartXy, to widzę, że mam ich sto dwa tysiące na koncie. Dostałem je w ponad, zobaczcie kiedy, ponad rok temu je dostałem na swoim koncie i wartość ich jest zero. Etherscan nie szczytuje żadnej giełdy, która pozwalałaby je sprzedać gdzieś i nie pokazuje wam żadnej wartości. No i odwiedzając taki swój portfel, patrząc na te różne takie śmieciowe airdropy, można by było powiedzieć, że no i co z tego, no przecież nie można na tym zarobić, nawet nie ma co tego szukać. A prawda jest taka, że jak się głębiej pogrzebie, to czasem idzie znaleźć jakąś giełdę, mniejszą lub większą, gdzie, ta, te, gdzie takie tokeny można wrzucić i sprzedać. Jeżeli nie po aktualnej nawet cenie, to ustawić sobie order gdzieś wyżej, jeżeli ta cena kiedyś rosła, no i a nuż wejdzie nam i wpadnie nam jakaś kasa. I znalazłem tą giełdę B X.
I patrzę, że jest tutaj Satoshi do Tethera. O kurde, klikło mi się, widzicie. To nie jest jakaś specjalna giełda, jakby nie patrzeć, tak? Natomiast widać, że, że ludzie tutaj ten coin kupują. Przed chwilą była pompka o piętnaście procent, zobaczcie, z dwa i pół tysiąca Satoshi, czy tam to jest dwadzieścia pięć, nie, dwa i pół, no nieważne. Do ponad trzech, teraz znowu ktoś po markecie kupił, bo ostatnia cena, jak tutaj patrzyłem na, na kupno, to było dwa tysiące tam właśnie dziewięćset siedemdziesiąt, więc ktoś kupił, no i tutaj takie wahania ceny są gwałtowne. Czasem przez ileś dni nikt nie kupuje tej kryptowaluty, czasem codziennie widzicie, jest to jakiś większy wolumen, zobaczcie, tu był duży wolumen, tu był duży wolumen, tutaj się nic nie działo, także dobrze by było ustawić sobie gdzieś przyszłość tą kryptowalutę, że a nuż nam się sprzeda. I zobaczcie, patrząc po tej cenie dzisiaj najwyższej, czyli ten zero zero trzy dwa cztery, zero zero, zero zero trzy dwa cztery siedem, bo ja sobie to już wcześniej wymnożyłem, to jest to trzysta trzydzieści dolarów. tysiąc dwieście złotych za nic. Za to, że kiedyś kliknęliście sobie tak naprawdę parę razy w ten airdrop i dostaliście kiedyś te tokeny. Sprawdzałem, czy ten airdrop jest dalej aktualny. Wydaje mi się, że nie, bo kiedy wpisuję sobie adres swojego portfela, klikam submit, to niestety, ale to nie działa i nie chce mi tego adresu zaakceptować, chociaż wygląda, jakby to miało niby działać. Może to są jakieś problemy u mnie z przeglądarką, nie wiem. Wejdźcie sobie do te-, tego filmiku, tam macie link ode mnie. Jeżeli będzie działać, to spoko, to jeszcze możecie sobie ten airdrop ściągnąć. Natomiast odbywało się to już dawno temu i wydaje mi się, że już takiej opcji nie ma. Natomiast ja w tym momencie wejdę sobie na tą giełdę, znaczy tak naprawdę to już jestem, ale przeleję na tą giełdę, tutaj widziałem balans, przeleję na tą giełdę swoje te Satoshi, czy Satoshi, bo Saty, Smart Xy, tutaj dam sobie depozyt, no i na ten adres przeleję sobie te swoje tokeny, ustawię je na sprzedaż i zobaczymy, czy się za jakiś czas może sprzedają. Nie pcham ich po markecie teraz, ustawię je po jakiejś wyższej cenie, a nuż zgarnę jakieś czterysta dolarów z tego i będę się po prostu cieszył za to, że kiedyś poświęciłem dosłownie piętnaście minut na to, żeby nagrać taki filmik, znaleźć ten airdrop i, i podać Wam go dalej. Także w tym filmie ostatnim o airdropach na końcu podawałem airdrop Jungle Token. Tutaj też dostajemy chyba ze sto tysięcy tokenów i też te tokeny za jakiś czas, za pół roku, za rok czasu mogą nabrać jakiejś wartości. No powiedzcie sami, mieć pięćset dolarów, czterysta dolarów, a nie mieć? Spoko, nie? Za to już możecie mieć jakieś, nie wiem, wakacje w Egipcie, e, na, na tydzień all inclusive, jak, jak otworzą się oczywiście granice, albo kupić sobie, nie wiem, kartę graficzną do komputera, cokolwiek, za to, że poświęcicie chwilę czasu. Oczywiście dużo z tych airdropów przez cały czas istnienia tej kryptowaluty będzie warte nic, ale są takie wyjątki jak na przykład SmartX, które dadzą Wam zarobić.
Jeszcze poczekajcie oczywiście ze sprzedawaniem po markecie, bo bym chciał sprzedać po wyższej cenie niż po tej, a, a potem sobie możecie <laughs> sprzedawać. Nie no, oczywiście żartuję, ale zobaczymy, czy faktycznie kto, to ktoś kupi. Jeszcze tutaj taka informacja, że te Satoshi, te Smart Xy trafią tutaj po piętnastu potwierdzeniach i będą dostępne po trzydziestu potwierdzeniach do wypłaty, jeżeli później będziecie chcieli je sprzedać lub kupujecie te Smart Xy, żeby, żeby je trzymać. Czego raczej nie polecam, no bo nie widzę, żeby ten projekt jakoś nie wiadomo jak się rozwijał. Dobra, to ja wpłacam na te konto, ustawiam, de-, ustawiam sprzedaż i widzimy się jeszcze za chwilę.
Five minutes later.
Także wracam do Was po dosłownie czterech czy pięciu minutach. No jak widzicie, te Satoshi, te Smart Xy trafiły na moje konto. Nie wiem, jak to, <laughs> jak to wymawiać. Saty, Sato, nie mam pojęcia, nieważne. Trafiły te moje sto dwa tysiące coinów na moje konto. W tym momencie przechodzimy sobie na markecik. Albo na market, albo na trade, to obojętne. Chyba na trade by było łatwiej. Znajdujemy te S A T, pyk, klikamy. No i co? I co? I teraz chcemy je sprzedać. Oczywiście nie interesuje nas kupno tego. Chcę je sprzedać, ale otwórzmy sobie jeszcze raz tutaj stronę i zobaczmy, po jakiej cenie my to możemy sprzedać. Dajmy sobie jednodniowe świeczki. Może nie, może godzinówki, żeby zobaczyć, kiedy była ostatnia jakaś większa pompka. trzy trzysta, tu się tak dużo działo. No to dajmy na to, że trzy trzysta osiemdziesiąt Satoshi. Nie szalejmy, nie chcemy tutaj nie wiadomo jak się nachapać. trzy trzysta osiemdziesiąt, tak? Po tyle będziemy sobie chcieli sprzedać. Ja nie mówię, że to sprzedamy w ciągu jednego czy dwóch dni. Może to będzie tydzień trwało, nie wiem. trzy trzy osiem zero, amount. No to chcemy tutaj sprzedać sto dwa tysiące dziewięćset sześćdziesiąt, dziewięćset sześćdziesiąt osiem tych coinów. No jeżeli się uda je sprzedać, to będzie trzysta czterdzieści pięć dolarów, czyli trzy cztery pięć U S D tu P L N, tysiąc czterysta złotych. Spoko, za to, tak jak mówiłem, żeby poświęciłem tylko kilka minut na wyklikanie tego airdropa. Czy się uda? Zobaczymy. Widać, że tutaj więcej jest tych zamówień po wyższych cenach. Natomiast też wolumen nie jest jakiś duży i może być problem oczywiście ze sprzedaniem takiej całej ilości tych kryptowalut i może, tak jak powiedziałem, potrwa to tydzień, dwa, miesiąc. Może w ogóle ta cena zdumpuje i ich nie sprzedają, nie sprzedamy. Nie wiadomo, natomiast warto już przelać sobie to i o tym pamiętać, żeby za jakiś czas sprawdzić, czy te kryptowaluty się sprzedały. Jak się sprzedały, no to bierzemy Tethera, wysyłamy na swój portfel i jesteśmy trochę do przodu. Klikam Sell Satoshi, OK.
trzy trzy osiem zero. Tu moje zlecenie tutaj wpadło do, do marketu, do orderbooka. No i tyle. Ja sobie zapiszę jeszcze na tablicy, żeby o tym nie zapomnieć, bo, bo mogę zapomnieć. B I E X Smart X, żeby o tym pamiętać. Fajnie mieć taką przypominajkę, która o tym powie. I tyle. Także mówię, wbijajcie, tu macie linki rejestracyjne do tych wszystkich airdropów, a nuż może za jakiś czas jeszcze coś się uda sprzedać za taką kasę i będziemy trochę do przodu, żeby kupić sobie więcej Satoshi, czy tam Ethereum, czy jakichś innych ciekawych kryptowalut. Także wbijajcie na media społecznościowe, które wam się tutaj wyświetliły. Zostawcie łapkę, zostawcie komentarz, bo to jest naprawdę bardzo ważne dla promowania tych filmów. No i widzimy się w następnym materiale na kanale. Cześć!